Takie coś też znalazłem, katalog polskiego Fiata.
A ja sobie gram na gramofonie, trali tralalala, trali tralalala.
Ktoś
A imago ile woła?
wyrzucił kolekcję VHS-ów. Kryptonim Alexa. Indiana Jones.
To nowych nie. Krzyżacy w pustyni w puszczy, inne takie filmy.
Na szczęście. Może dzisiaj będę miał szczęście i coś kupię fajnego.
No, gdyby było. A co? Co jest?
Jakie książki.
To jest 89 do tego, do 3, 5, 12. No, możemy mieć. Jeszcze.
Zobaczcie, 49 rok.
On się, no właśnie, rozprawia się, tak? Jaka cena? Dobra, to pan mi to odłoży to też. Razem z tą miską. Plus kucharza. Plus kucharza.
Łukasz, płyty znalazłem.
Zaraz wracam.
Łukasz, płyty mam. Dzisiaj spotkałem kolegę widza i przeglądamy płyty. Mieczysław Fogg. Zbierasz Fogga?
Dzień dobry panu.
Troszkę. Tak? No to bierz.
Nie, nie.
To coś... Nie? Myślałem, że Jerzy Petersburski.
To fajnie. To super.
Blues.
Podstawkę pan
Śląski.
Podstawkę na talerze, zależy panu.
Już. O Jezu, co?
Zależy panu na tym.
Chyba że już jest. Nie, tak.
Jest ta podstawka. Takie coś?
No to co jest?
Jeden
No nie ma.
Były szelaki.
Za miesiąc, tak.
Ale pęknięty.
To jak będzie
Na majówce to piękna była pogoda, nie?
z drutów to miałem kiedyś dużo.
Na grilla. Tak.
A no tak, to tylko to czy z tymi tymi.
No właśnie, bo samo grillowanie my raz mieliśmy, no tam głównie młodzież.
Myślisz, że nie warte zajrzenia? A zobacz, ja spojrzę. A, tego nie widziałeś, patrz. Ale chyba, tak jak mówiłeś, nie warte spojrzenia, ponieważ tanga, był cash. Singielki, zobaczymy. Franek Kimono, znowu.
Tu Jan Kobuszewski. Co to jest?
Gdzie? A, bajki. Sopot. Virginia i Karel Gott. Dobra, odłożymy. Ciepło, ciepło. Kartonowe Królestwo, zobaczcie. Dzisiaj omijam Kartonowe Królestwo, nie mam na to czasu. W Kartonowym Królestwie trafiliśmy na karton z płytami, ale zobaczcie. I książka. <laughs> Nie, to chyba nie ma sensu przeglądać już. Nie, to że deka to na pewno nie znosi. <laughs> Nie, opery. Nie, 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 zostawmy to. Szkoda czasu.
Do końca.
Nie, do końca.
A nóż.
A nóż. A nóż na końcu pierwsze wydanie na śliwce Led Zeppelin pierwszego albumu. I jesteśmy w domu.
Koniec.
Coś dla fanów piłki nożnej.
No stoi.
W naszym tutaj całym tym obozie był podział, co kto ma robić.
Non-stop dancing.
Przecież nam wpieprzyli, myśmy dobrze elektronicy byli, to nam wpieprzyli przemysł ciężki. A Bułgarom, którzy byli,
No się, ale wie pan, jak chce pan do posłuchania, żeby to grało, to nie, to jest to zabytkowe, to jest dla kolekcjonerów.
to a Bułgarzy robili maszyny.
Ktoś rządził z góry, nie, a nie miał pojęcia, nie miał pojęcia, to na przykład pan na przykład.
No i kolejny karton z płytami, ale o, nie ma sensu chyba. I kolejny. O, Pronit może coś zainteresuje. Kosmiczne trawy. Może coś tu będzie, ale nie no, lipa straszna dzisiaj. Piękne rzeczy. Czy to jest do krawatów?
A i wygrał pan.
Kolega mi podpowiedział.
A kurde. Tak, do krawatów praska.
Praska do krawatów.
Ale zdjęcie z misiem 20 zł, bo ja się liczę jak ten miś na Krupówkach.
Ale ja pana nie nagrywam.
Kurna, ale towar.
To do reklamy będzie.
A, to do reklamy. Nie, dobrze, żartuję.
No.
Ja też nie wiedziałem, co to jest. Ja mówię, kurna, jakaś praska, praska. Wziąłem, mi się spodobało i to już mi klient na giełdzie powiedział, że to do krawatów.
To jest do krawatów?
Tak.
Tak. Prasuję krawaty.
Kiedyś od kogoś, ja tak spodobała mi się całość, każda była inna.
No matko, to ja powiem panu, bo ja też tak to kupuję, że weź go Krzysiek, żeby kto inny ci nie kupił.
Tak podszedłem i akurat 10 stało, mówię, dobra.
Jest coś ciekawego?
Jak na razie nie bardzo.
Nie bardzo.
Notes.
Notes.
Living Blues.
O Jezu, ten Bill Haley to jest wszędzie. Orion. Okładka zabójcza. Kiedyś myślałem, że to Ozzy Osbourne młody. Takie piękne wydawnictwo Madony, ale...
To jest album i notes. Pan wyciągnie, pan zobaczy.
No właśnie wyciągałem.
A, widział pan.
Tak. Ale nie ma płyt w środku. Diora. Marzyłem kiedyś o takiej. A dzisiaj jest na targu staroci.
I dostrzegłem też jakiś gramofon polski, proszę bardzo, ale zniszczony. Łukasz kopie w kartonach płyt, ale same Niemcy praktycznie. A ja wam pokażę, co dzisiaj można kupić. Dzisiaj towaru bardzo dużo. Ktoś coś woła, a ja znalazłem za stówę takiego Siemensa. No nie zdecyduję się na zakup, bo trochę tego sprzętu mam. Pani mówi, że działa. Takie coś też znalazłem. Katalog polskiego Fiata.
Dzięki bardzo.
Nie po polsku. Tu kolejny. Po niemiecku. Czy w tym kartonie jest coś lepszego?
Nie.
Czy tylko tak mówisz, że nie?
Tom Jones i to jakiś Bryan Adams jest. Jak ktoś lubi.
Hitów nie ma.
No, nie bardzo. Barbara Streisand, Julio Iglesias, Jennifer Rush, Roxette. Co? Znasz?
Składanka. Nie zbieram składanek.
Nie zbierasz?
Cena 20 zł jest naklejka.
Warte?
Nie wiem, ja nie znam się na składankach, nie zbieram, więc
Nie zbierasz. Zobaczymy, obejrzymy.
zobaczymy stan. Rys nie widać.
Nie, kurzyk tylko.
Raczej do kurz, do mycia. Bierzesz?
A co jest, to jest jedna płyta? Co tu jest?
Chyba powinny być dwie. Zobacz z tyłu.
Patrz, tu nie ma. Może jakiś plakacik powinien być. Nie, no powinna być dwie. A nie, tak, nie, side C.
Nie, jedna.
Side A, B.
Tak, czyli brakuje jednej płyty.
Brakuje jednej płytki.
No, to lipa.
To lipa. Nie ma tu nigdzie. Pippi Langstrumpf. Shakin' Stevens.
Stille Nacht.
Drodzy widzowie, to nie ja przerzucam płyty, tylko Łukasz, a też bierze za rogi. Jak będziecie teraz komentować i krytykować, to nie mnie.
Gdzie za rogi?
Powinno się za środek przerzucać.
Za rogi brałem? Przepraszam.
Tak mi komentowali widzowie, że popełniam błąd nie do wybaczenia.
No ale zobaczcie, jakie to są stany.
To nieważne.
Nieważne? No to przepraszam.
Podobno nie.
I Demis Roussos. Wszystko tak powinno być.
Zobacz, ciebie pouczyłem, a sam cały czas to robię też z błędem.
Nie ma problemu. Już się poprawiam. Ale jakie to porozrywane rzeczywiście.
A na końcu dwie płyty Iron Maiden.
O. Made in Britain.
A nie, to Made in Britain.
Smurfy. I All Star Festival Diana Ross. Dziękuję.
Finał.
Poduszkę.
Wszystko masz po 5 zł. Nie wszystko? Bo jakbyś miał wszystko, to bym przyszedł. Tak więc, moi drodzy, dzisiaj nic się nie udało kupić. Z żadnych płyt winylowych. Oprócz smerfów, ale to nie ma sensu wam pokazywać smerfów, bo to kupiłem sobie dla Hecy, więc no cóż, czekajcie na wtorkową audycję w Bemowie. No i przede wszystkim subskrybujcie, komentujcie i hejtujcie. Niech wam to ulży. Trzymajcie się do następnego odcinka.